Cześć, witajcie. Na dzisiaj zestaw za pięćdziesiąt złotych. Ekstra linie, Paradiso, Zodiak, Jadę do Vegas, Owocowa Eksplozja i Neonowe trzynaście. No mam trzy takie bardziej wymagające zdrapki. Mam nadzieję, że pójdzie to sprawnie. Neonowe trzynaście z numerem jedenastym. Szukamy trzynastki. A mam trzydzieści jeden, lusterko dwadzieścia dwa, szesnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, trzydzieści osiem, dwadzieścia sześć, czternaście i trzydzieści dwa. Było blisko. Owocowa eksplozja z numerem trzydziestym trzecim. Ok. Ananas i karambola. Ananas i dwa ananas na dole. Kokos i gruszka. Tu mam dwie gruszki. Jest i kokos, i następny. I tutaj, i na samym dole gruszka. Awokado i truskawka. Truskawa. Awokado. Truskawka, truskawka. Awokado. Tu mam dwie truskawki. O, tutaj wysyp awokado. Ale zadrapałam banana, nie? Bo oczywiście za daleko musiałam jechać. <laughs> Cytryna i borówka. Borówka, borówka. Cytryna. Cytryna, borówka. A tu jeszcze było awokado. Borówka. I cytryny i borówki. Kiwi e, i winogrono. Kiwi, kiwi. Następne i winogrono. I więcej nie ma. Jabłko i brzoskwinia. Brzoskwinka, jabłuszko, brzoskwinia, jabłko. I mamy linię w grze dziesiątej. Nie, sorry, nie mamy linii, bo tu był ten banan. Wybaczcie. Wiśnie i figa. Figa, figa. Wiśnie.
Wiśnie, figa. Także nie mamy nic. Sorki, bo tam zdrapałam tego banana przypadkowo. Kontrolne różne. Jadę do Vegas z numerem dwudziestym pierwszym. Szukamy symbolu dolara. A mam biedronkę, winogrono, gwiazdę i jest dolar. Kawa, melon, gwiazda, serduszko, biedronka, korona, trefl, podkowa, winogrono, palma, róża, karo, dwa serduszka, korona i garnek. Przy dolarku coś więcej niż zwrot? Nie, zwrocik, dyszka, ale tam warstwa kontrolna A. Zodiak z numerem piętnastym. E, szukamy y, gwiazdy lub księżyca. O, lew. Mój Jasiek jest lwem. Jutro będzie miał urodziny. Oj, pierwszy jest żółw, jednorożec, miś, konik, statek, U F O, delfin, syrenka, kompas, flaming, teleskop, chmura, parasol, kotwica, portyk, sputnik, planeta, naczynie, słoneczko i ostatnia szansa, krab. Niestety wygranej nie ma. Paradiso z numerem dwudziestym. Płetwy i delfin. Delfin, płetwy koło siebie. Płetwy. I tutaj nie ma. Wiadro i kotwica. Mam wiadro, kotwicę. I tutaj już nic nie ma. Pomarańcza i liść. Pomarańcza, liść. I tutaj brak. Fala i napój. Stwala, napój, napój. No i to tyle. Okulary i łódź. Okulary. Hmm.
Radek tnie na dworze, wybaczcie za odgłosy. Łódź tutaj była i więcej nie ma. Latarnia i krab. Jest krab. Mm. Nie ma. I tutaj latarnia i krab. Jeszcze tylko słoneczko i będą dwie stówki. Wodolot i torba. Wodolot. Brak, brak. Tu jest torba. Więcej nie ma, nie widzę. Serce i aparat. Aparat. Serduszko. Aparat i serce. Dobra, następne chmura i bluzka. Chmura, bluzka i chmura. I ostatnie tęcza i piłka. Chyba nic z tego nie będzie. Piłka, tęcza i piłka. No słabo, słabo. Z B G. I ostatnia zdrapka. Ekstra linię z numerem jedenastym. Kości i moneta. Moneta i moneta. Kości nie widziałam albo pominęłam. Korona i lody. Lody. Lody, lody. Następne. I tutaj lody. Więcej nie widzę. Wiatrak i klucz. Jest klucz. Wiatrak. Klucz. Wiatrak. I to tyle. Łódź, cytryna. Łódź, łódź, cytryna, cytryna, łódź i cytryna. Ptak i rower.
No jest wreszcie ptak, nawet dwa. Ale rower gdzieś się ukrył albo go nie ma. Sakwa i rolki. Rolki, sakwa, rolki, sakwa, rolki. Jest sakwa. No i to tyle. Arbuz i piłka. Arbuz, piłka, piłka i piłka. Kolejne. Balony i leżak. Jest leżak. Leżak i balony. A tu była sakwa. Leżak i leżak. Popcorn i parasol. Parasol, parasol, parasol. I tu parasol, a gdzie popcorn? Brak. O, tak żebyście widzieli. Księżyc i dzwon. Księżyc. Kiepsko to widzę. Następne. Krab i serce. Serce. Krab, serce. Ale leżak był. Krab. Krab. Mamy nawet dwa kraby. Krab i na dole krab. Jeszcze cztery symbole. Podkowa i biedronka. Podkowa. Podkowa, biedronka. Podkowa i podkowa. Chwila prawdy. Słońce i kwiat. Czy coś będzie? Jest słoneczko, ale linii tam to nie daje. I to tyle.
Kontrolne powinny być różne. No i niestety takie są. Także dzisiaj na wydane pięćdziesiąt złotych. Tylko dolar, y, wjadę do Vegas y, przy dolarku daje nam dziesięć złotych. Lepszy ryc niż nic, chociaż i tak wygrana marna. Ostatnio coraz gorsze te wygrane daje Lotto. No ale nic, będziemy jeszcze trochę próbować, y, wymęczyć je i wyciągnąć jakieś tam fajne wygrane. Przynajmniej bardzo się postaram. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i zapraszam jutro na odcinek. Pa!